Arkusz maturalny z matury podstawowej z maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zadanie czwarte. Suma dwa logarytmy z pierwiastka kwadratowego z dziesięciu plus logarytm z dziesięciu do potęgi trzeciej jest równa. Żeby wskazać, ile jest równa suma tego wyrażenia, czyli ile jest warte to wyrażenie, musimy tutaj wykazać się znajomością praw, jakie rządzą działaniami na logarytmach. Jeżeli masz trudności z tym działem, to koniecznie zajrzyj do opisu tego nagrania. Znajdziesz w nim link do moich filmów, w których omawiam zarówno potęgowanie, pierwiastkowanie, jak i logarytmy. Natomiast tutaj zwróć uwagę, że mamy logarytmy, w których nie ma wskazanej jasno podstawy. Oznacza to, że są to takie logarytmy, w których w domyśle znajduje się w podstawie dziesięć. To jest jedna rzecz, o której koniecznie musisz pamiętać. Natomiast, żeby wyznaczyć wartość tego wyrażenia, to tutaj możemy zastosować przynajmniej trzy metody. I teraz pokażę Ci wszystkie te trzy metody po kolei. Zacznijmy od początku. Pierwsza metoda to jest taka, ja może tutaj najpierw przepiszę to całe wyrażenie, czyli mamy dwa logarytmy z pierwiastek kwadratowy z dziesięciu, dodać logarytm z dziesięć do potęgi trzeciej. No i tutaj w tej pierwszej metodzie najpierw musimy przekształcić ten pierwszy czynnik, który liczony jest do sumy. I tutaj skorzystamy z jednego ze wzorów na logarytmy. Jeżeli jest logarytm o pewnej potędze z jakiejś tam liczby i ten logarytm mnożony jest przez jakąś tam inną jeszcze liczbę, to całe to wyrażenie jest równe temu samemu logarytmowi przy tej samej potędze, przy tej samej podstawie z tej samej liczby, przy czym liczba, która jest logarytmowana, czyli b, musi być podniesiona do potęgi takiej, w której wykładnik jest równy tej liczbie, przez, przez którą wcześniej mnożyliśmy cały logarytm. Zatem tutaj otrzymujemy logarytm z pierwiastek kwadratowy z dziesięciu do potęgi drugiej. Natomiast tą pozostałą wartość po prostu uproszczamy, czyli tutaj otrzymujemy logarytm z tysiąca. Dlaczego z tysiąca? Dlatego, że dziesięć do potęgi trzeciej to jest tysiąc. No i teraz popatrz, co tutaj mamy. W tym wyrażeniu mamy pierwiastek kwadratowy z dziesięciu do potęgi drugiej. I to jest tak naprawdę logarytm z dziesięciu. I teraz pytanie, skąd mi się to wzięło? Otóż jeżeli mamy pierwiastek dowolnego stopnia z jakiejś liczby I jeżeli ten pierwiastek jest podstawą potęgi takiej, w której wykładnik jest dokładnie taki sam jak stopień tego pierwiastka, to to całe wyrażenie jest równe liczbie, która stoi pod tym pierwiastkiem, czyli liczbie pierwiastkowanej. A tutaj mamy pierwiastek stopnia drugiego, co podnosimy do potęgi drugiej. Dlatego to wyrażenie jest równe dziesięć. Następnie tutaj przepisujemy logarytm z tysiąca. I teraz w tej pierwszej metodzie każde z tych wyrażeń, każde z tych czynników traktujemy z osobna. I teraz logarytm z dziesięciu pyta nas się, do jakiej potęgi muszę podnieść dziesięć, żeby otrzymać dziesięć. Czyli my pytamy tutaj tak naprawdę o wykładnik tej potęgi. I tą potęgą jest jeden. Dlatego logarytm z dziesięciu jest równy jeden. Dodać logarytm z tysiąca. I tutaj pada pytanie, do jakiej potęgi muszę podnieść dziesięć, żeby otrzymać tysiąc. No i wykładnikiem tej potęgi w tym przypadku jest liczba trzy. Dlatego ja tutaj otrzymuję sumę jedynki i trójki. I jeden dodać trzy to jest cztery. Spójrz teraz na drugą metodę. Tutaj także na razie, na razie przepiszę to całe wyrażenie i popatrz, co tutaj na tym etapie zrobimy. To wyrażenie, ten czynnik przekształcę dokładnie tak samo, jak przekształciłam to w kroku pierwszym, w tej pierwszej metodzie. Czyli ja tutaj otrzymuję logarytm z pierwiastka kwadratowego z dziesięciu do potęgi drugiej. Natomiast resztę tutaj na razie przepiszę bez zmian, czyli plus logarytm z dziesięciu do potęgi trzeciej. I teraz ja wiem, że logarytm z pierwiastka kwadratowego z dziesięciu do potęgi drugiej to jest logarytm z dziesięciu dodać logarytm z tysiąca, czyli jak do tej pory dokonałam dokładnie takich samych przekształceń, jakich dokonałam w tej pierwszej metodzie. Przy czym tutaj zobacz, co mamy. Mamy tutaj sumę logarytmów o tych samych podstawach. Jeżeli sumujemy logarytmy, które mają identyczną podstawę, to, to możemy skorzystać z następującego wzoru. Czyli w efekcie otrzymamy tutaj logarytm przy tej samej podstawie, ale z liczby b razy c. Dlatego to wyrażenie jest równe logarytm przy podstawie dziesięć z liczby dziesięć razy tysiąc, więc tutaj otrzymuję logarytm przy podstawie dziesięć z dziesięciu tysięcy. No i tutaj znowu pada pytanie, Do jakiej potęgi muszę podnieść dziesięć, żeby otrzymać dziesięć tysięcy? No i tą potęgą jest cztery, dlatego że dziesięć do potęgi czwartej to jest po prostu dziesięć tysięcy. No i trzecia metoda, ostatnia już, którą przedstawię w tym konkretnym zadaniu. Ja tutaj znowu przepiszę całe to nasze wyjściowe wyrażenie. I teraz na tym etapie znowu to pierwsze wyrażenie, ten pierwszy czynnik przekształcę tak samo, jak zrobiłam w kroku pierwszym i w kroku drugim. Czyli otrzymuję tutaj logarytm przy podstawie dziesięć z pierwiastek kwadratowy z dziesięciu do potęgi drugiej. Dodać logarytm przy podstawie dziesięć z dziesięć do potęgi trzeciej. Czyli to wyrażenie to jest dokładnie to samo, co logarytm z dziesięciu dodać logarytm z dziesięć do potęgi trzeciej. I na tym etapie ja znowu tutaj skorzystam tu z tego wzoru. Czyli tu otrzymuję logarytm przy podstawie dziesięć, ale teraz uwaga, z dziesięć razy dziesięć do potęgi trzeciej. I teraz na tym etapie ja mogę wykorzystać prawa, które rządzą działaniami na potęgach. I popatrz, jeżeli ja mam taką sytuację, w której mnożę potęgi, których podstawy są identyczne, ale wykładniki są różne, to tutaj w efekcie uzyskuję taką liczbę, taką potęgę, której podstawa pozostaje bez zmian, natomiast wykładniki do siebie dodaję. Przy czym zwróć uwagę, że ja tutaj mam w naszym zadaniu dziesięć razy dziesięć do potęgi trzeciej. Przy czym ta pierwsza dziesiątka jest potęgą liczby dziesięć, ale na takiej zasadzie, że wykładnik jest równy jeden. Czyli ja uzyskuję tutaj dziesięć do potęgi pierwszej razy dziesięć do potęgi trzeciej. Czyli te wykładniki tutaj muszę do siebie dodać, czyli jeden plus trzy to jest cztery. I na tej podstawie uzyskuję tutaj logarytm przy podstawie dziesięć z dziesięć do potęgi czwartej. No i tutaj musimy skorzystać z następującego wzoru na logarytmy. Jeżeli mamy jakiś tam logarytm, którego podstawa jest identyczna jak liczba logarytmowana, przy czym jeśli ta liczba logarytmowana jest podniesiona do jakiejś tam potęgi, to całe to wyrażenie jest równe wykładnikowi tej potęgi. Dlatego tutaj mogę zapisać, że całe to wyrażenie jest równe cztery. Czyli zwróć uwagę, wykorzystałam tutaj trzy różne metody, które doprowadziły mnie do takiego samego rozwiązania, którym jest cztery. Więc tutaj prawidłową odpowiedzią do tego zadania jest, liczba, jest odpowiedź C, czyli liczba cztery. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana W jaki sposób rozwiązuję pozostałe zadania z tego arkusza, to koniecznie zajrzyj do opisu tego nagrania, znajdziesz w nim link do pozostałych zadań z arkusza maturalnego z matury podstawowej z maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.